Cześć! Pokażę Ci dzisiaj kilka prostych, ale skutecznych przepisów na domowe środki czystości. Zacznijmy od pokoju dziennego i płynu uniwersalnego, którym będziesz mogła myć różne powierzchnie, np. plastikowe, ceramiczne czy np. laminowane blaty. Będziesz do tego potrzebowała jedną szklankę filtrowanej wody lub destylowanej, pół szklanki octu oraz trochę alkoholu lub spirytusu. Opcjonalnie możesz też dodać kilka kropli olejku eterycznego. Ja akurat mam cytrynowo-miętowy. Nasz płyn będzie miał dużo ładniejszy zapach. Dodam sobie kilka kropli. Zakręcam butelkę ze spryskiwaczem, która ułatwi mi późniejsze sprzątanie. Mieszam mój płyn i zabieram się do mycia. Jeżeli lubisz, kiedy Twoje meble się błyszczą, możesz także przygotować naturalną pastę do nabłyszczania mebli. Będziesz do tego potrzebowała 150 g oliwy z oliwek, do tego 100 g wosku pszczelego i opcjonalnie kilka kropli olejku eterycznego. Wszystkie składniki rozpuścimy, a następnie będziemy taką pastę nakładać na nasze meble. Kolejnym produktem, jaki sobie przygotujemy, jest płyn do mycia podłóg. Wystarczy, że do 3 litrów ciepłej wody dolejesz jedną szklankę octu i taką miksturą będziesz myła podłogę. Przejdźmy do kuchni i płynu do mycia naczyń. Do jego wykonania będziesz potrzebowała 2 szklanki gorącej przygotowanej wody, jednej łyżki octu, najlepiej jabłkowego, soku wyciśniętego z dwóch cytryn, jednej łyżki sody oczyszczonej. Uwaga, mocno się pieni. I do tego 10 gramów startego szarego mydła. Pamiętaj, żeby woda była gorąca, żeby nasze mydło się rozpuściło. Mieszamy składniki i takiego płynu do mycia naczyń będziesz używała tak samo jak tego kupionego w sklepie. Chociaż dużym plusem naszego domowego płynu jest to, że nie zostawia osadu, dlatego zaoszczędzisz sporo wody. Teraz przygotujemy odkamieniacz. Wystarczy, że do czajnika wlejesz jedną szklankę przefiltrowanej wody i jedną szklankę octu. Taką miksturę zagotuj w czajniku i następnie odstaw czajnik na około godzinę. Po tym czasie umyj go porządnie. Ja polecam jeszcze raz lub dwa razy zagotować po prostu wodę w czajniku, żeby pozbyć się tego nieprzyjemnego zapachu octu. I tyle! Odkamieniony czajnik. Jeżeli zmagasz się z problemem nieprzyjemnego zapachu w lodówce, wystarczy, że do małej miseczki wsypiesz jedno opakowanie sody oczyszczonej i taki pochłaniacz zapachu wsadzisz do lodówki. Jak przygotować płyn do mycia szyb i luster? Wystarczy, że użyjesz pół szklanki wody oraz pół szklanki octu. Możesz także dodać kilka kropli olejku eterycznego i wymieszać wszystkie składniki w butelce ze spryskiwaczem. Takim płynem możesz śmiało myć i szyby, i lustra. Przygotuję teraz domowy płyn do mycia łazienki. Do butelki ze spryskiwaczem nalewam jedną szklankę wody oraz 1/3 szklanki octu. Do tego dodam kilka kropli cytryny i kilka kropli płynu do mycia naczyń. Takim płynem możesz myć toaletę, możesz myć umywalkę, co tylko chcesz. I gotowe. Pokażę Ci teraz, jak w bardzo prosty sposób wyczyścić fugi w łazience. Przygotuj sobie pastę z jednego opakowania sody oczyszczonej oraz pół szklanki octu. Polecam przygotować sobie większą miskę, ponieważ taka mikstura bardzo się pieni, jak widać. Wymieszaj pastę i zaraz będzie gotowa. Zanim zaczniesz jej używać, umyj w łazience podłogę letnią wodą. Następnie naszą pastę nałóż najlepiej szczoteczką do zębów na fugi, odstaw na pół godziny i jeszcze raz umyj wodą podłogę. Gotowe! To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że moje rady przydadzą Wam się w codziennym sprzątaniu. Dzięki za uwagę. Cześć!